Cześć, witam i zapraszam na kolejny odcinek Historii na Szybko na temat rządu Władysława Jagiełły. Dziś między innymi o procesie królowej Zofii, husyckiej wyprawie na Śląsk, grze dyplomatycznej pomiędzy Jagiełłą i Zygmuntem Luksemburczykiem, czy też o Wielkim Zjeździe Monarchów w Łucku. Oskarżenia wobec królowej Zofii były poważne, jednak nie było konkretnej osoby bądź też świadków, którzy otwarcie by je wysuwali. Zeznania dwórek nie miały mocy prawnej, bowiem wyznały one je podczas tortur, a chcąc uniknąć bólu przesłuchiwany był oczywiście zwykle gotowy powiedzieć wszystko. Witold w odezwie skierowanej do polskich możnych przekonywał ich, że są to jedynie niepokryte niczym plotki, którym nie powinni dawać wiary. Niemniej sprawa nabrała już rozgłosu i należało ją wyjaśnić. W tym też celu Władysław Jagiełło postanowił postawić żonę przed sądem. Na czele powołanego w tym celu trybunału stanął Witold, był w nim też wpływowy biskup krakowski Zbigniew Oleśnicki. Tymczasem trzydziestego listopada królowa urodziła kolejnego syna, któremu także dano na imię Kazimierz. Plotki o jej rzekomej zdradzie stawiały jednak pod znakiem zapytania, czy król był faktycznie jego ojcem. W grudniu tego roku Zofia Holszańska złożyła przed trybunałem tak zwaną przysięgę oczyszczającą, przecząc wszystkim oskarżeniom i zapewniając o swej wierności wobec męża. Przysięga taka stanowiła rodzaj samoprzekleństwa. Kłamiąc, przysięgający skazywałby się na wieczne potępienie w piekle i uznawana była ona w ówczesnym prawie za jeden z najsilniejszych dowodów. Jednocześnie przysięgę taką złożyło także siedem wysoko urodzonych i szanowanych pań oraz jedna panna z otoczenia dworskiego. Ponieważ brak było innych dowodów, świadków czy też osób wyrażających sprzeciw, sprawę uznano za zamkniętą. Zarówno królowa, jak i dwórki czy oskarżeni rycerze zostali wkrótce oczyszczeni z zarzutów i powrócili do łask, w tym między innymi Hincza z Rogowa. Niemniej na reputacji Zofii Holszańskiej oraz w mniejszym stopniu Jagiełły i ich potomstwa pozostała niewielka plama. Po porażce pierwszej, drugiej i trzeciej krucjaty przeciwko husytom, wiosną tysiąc czterysta dwudziestego siódmego roku pojawił się projekt kolejnej. Na Sejmie Rzeszy we Frankfurcie w kwietniu, po wyciągnięciu wniosków z poprzednich porażek, ustanowiono nowy regulamin wojskowy, podatek na zaciąg najemników, czy też na przykład zorganizowanie wozów bojowych na wzór husycki. Poza wojskami z różnych części Rzeszy udział wziąć mieli także rycerze i żołnierze francuscy. Dowódcą znów miał być elektor Brandenburgii Fryderyk Hohenzollern, jednak przywództwo rościł sobie także arcybiskup Trewiru Otton, czy też legat papieski i krewniak króla Anglii Henryk de Beaufort.
Tymczasem w maju taboryci i sierotki pod przywództwem Prokopa Wielkiego ruszyli na kolejny rajd do Łużyc. Posiłki przysłali wtedy Krzyżacy, jednak husytów nie udało się powstrzymać. Dokonali oni sporych zniszczeń i rabunków, paląc między innymi zdobyty Lubań i Złotoryję. Na początku czerwca obładowani łupami powrócili oni do Czech. W lipcu ruszyła w końcu czwarta krucjata, kierując się od strony Bawarii do Pilzna. Na początku sierpnia dotarły do nich wieści o szykowanym kontrataku sprzymierzonych Prażan, Taborytów i Sierotek, raz jeszcze pod przywództwem Prokopa Wielkiego. Część wojsk postanowiła przegrupować się na lepsze pozycje, tak aby przygotować się do obrony, co jednak zostało mylnie odebrane przez innych jako odwrót. W wyniku tego nieporozumienia wybuchła panika i masowa ucieczka. Część uciekinierów przekroczyła granicę z Bawarią, zaś część schroniła się w pobliskim Tachowie, które Prokop Wielki zdobył czwartego sierpnia. Czwarta krucjata antyhusycka była więc kolejną spektakularną porażką, głównie z powodu braku koordynacji, dyscypliny czy jednolitego dowództwa. Pod koniec tysiąc czterysta dwudziestego siódmego roku wielki mistrz wysłał posła do Witolda, aby namówić go do przyjęcia roli arbitra w polsko-krzyżackim sporze. Wielki książę zgodził się, jednak kiedy zimą tysiąc czterysta dwudziestego ósmego roku Władysław Jagiełło przebywał na Litwie, to odrzucił on tą propozycję, żądając od zakonu terytoriów na granicy z Nową Marchią. Z listu, który Witold wysłał potem Paulowi von Rusdorfowi, wiemy, że był on decyzją króla rozczarowany i rozgoryczony. Jagiełło musiał zdawać sobie z tego sprawę i koniec końców w połowie roku zgodził się na arbitraż Witolda. Tymczasem ten poprowadził kolejną zbrojną wyprawę, tym razem do Nowogrodu Wielkiego. Przebiegła ona podobnie do poprzedniej ekspedycji do Pskowa. Nie udało się zdobyć obleganych miast, ale zakończyła się uzyskaniem wysokiego trybutu. Co ciekawe, do Witolda dołączył wtedy Świdrygiełło, do niedawna jego wielki wróg, którego wielki książę chciał nawet swego czasu zabić. W okresie tym brat Jagiełły dobrze z nim współpracował. Także w tysiąc czterysta dwudziestym ósmym roku Jagiełło po raz kolejny wezwał księcia mazowieckiego Kazimierza drugiego do złożenia mu hołdu lennego, tak jak uczynili wcześniej jego bracia. Ten zignorował jednak wezwanie, na co zapewne mógł sobie pozwolić tylko dzięki protekcji, jaką zapewniał mu Witold.
Pokonanie czwartej krucjaty ośmieliło husytów, którzy zaczęli spoglądać coraz częściej poza Czechy. Spora część społeczeństwa miała doświadczenie wojskowe, tak więc pomysł rajdów do sąsiednich krain był bardzo popularny. Celem tak zwanych spanilych jizd było z jednej strony po prostu zdobycie łupów, z drugiej idea eksportowania husytyzmu poza Czechy. W styczniu i lutym Prokop Wielki najechał na Morawy, a w marcu zorganizował wyprawę na Śląsk. Udział w niej brali dawni stronnicy uwięzionego Zygmunta Korybutowicza i poddani Władysława Jagiełły. Był to między innymi Dobiesław Puchała, zasłużony dla Polski rycerz i starosta gniewkowski, który teraz był w posiadaniu miast Uniczów i Odry na Morawach. To pierwsze otrzymał wcześniej z rąk samego Korybutowicza. Innym był pochodzący z Wołynia kniaź Fedor Ostrogski, który dowodził między innymi obroną obleganego Wilna w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym roku. Udział poddanych Jagiełły w walkach po stronie husytów był z jednej strony dyplomatycznie niewygodny, z drugiej jednak mógł stanowić element nacisku na Zygmunta Luksemburczyka. Husycka wyprawa na Śląsk, która ruszyła dwunastego marca, zakończyła się pełnym sukcesem wojsk husyckich. Tamtejsi książęta nie stawili efektywnego oporu, wobec czego doszło do zniszczeń, rabunków i według Jana Długosza mordów na ludności. Niektóre miasta zdecydowały się zapłacić husytom wysoki trybut. Inne, takie jak na przykład Brzeg, Środa czy Chojnów, zostały zniszczone. Spalono także przedmieścia Ścinawy i Wrocławia. Niektórzy książęta górnośląscy zawarli porozumienie z husytami, a jeden z nich, książę Głogówecki i Prudnicki Bolko piąty, przyjął wręcz husytyzm i przeprowadził sekularyzację dóbr kościelnych na swoich ziemiach. Bolko piąty otrzymał nawet z tego powodu przydomek Husyta. W liście, który do księcia Konrada Kątskiego wysłał wtedy Władysław Jagiełło, król kpił ze śląskich Piastów. Dziwiąc się, że ci, posiadając potężne zamki i rycerstwo, nie byli w stanie obronić swych ziem. dwudziestego siódmego grudnia w bitwie z Taborytami poległ książę ziębicki Jan. Jego malutkie, zrujnowane księstwo zostało wtedy włączone bezpośrednio do ziem Korony Czeskiej. W połowie tysiąc czterysta dwudziestego ósmego roku Husyci przeprowadzili dwie kolejne spanile jizdy na terytorium Bawarii i Austrii.
Wobec niepowodzeń kolejnych wypraw w tysiąc czterysta dwudziestym ósmym roku papież nadał szerokie uprawnienia do prowadzenia negocjacji z husytami Władysławowi Jagielle. Bardzo niepokoiło to Zygmunta Luksemburczyka, ponieważ jego autorytet był tym samym podkopywany, zaś gdyby to król Polski rozwiązał kwestię husycką, to na pewno nie po jego myśli. Zaczął on szerzyć propagandę oczerniającą Jagiełłę jako sympatyka heretyków i jednocześnie naciskać na Marcina piątego, by ten nakłonił go do zorganizowania wyprawy zbrojnej. Oczywiście Luksemburczyk nie chciał polskiej wyprawy przeciw husytom, ponieważ wcześniej odwiódł od niej Władysława Jagiełłę, gdy ten był już niemal do niej gotowy. Król niemiecko-węgierski grał po prostu na czas, tak aby storpedować wszelkie próby polskiej interwencji, czy to zbrojnej, czy to dyplomatycznej. Jeszcze we wrześniu sam rozpoczął negocjacje z husytami, zawierając z nimi także zawieszenie broni. pierwszego października papież wydał bullę, która dawała Jagielle i Witoldowi szerokie uprawnienia do zorganizowania wyprawy. Zarówno król, jak i wielki książę zobowiązali się do jej przygotowania. Dowiedziawszy się o tym, Zygmunt Luksemburski postanowił do niej nie dopuścić poprzez wywołanie konfliktu pomiędzy Jagiełłą a Witoldem. Tymczasem także w październiku z niewoli wypuszczono Zygmunta Korybutowicza. Nie miał on już poparcia w Pradze, lecz nie zamierzał porzucać sprawy husyckiej. Udał się on na Morawy do swego starego kompana, Dobiesława Puchały, który wciąż zarządzał zamkami Uniczów i Odry, otrzymanymi jeszcze z nadania Korybutowicza kilka lat wcześniej. Zaniepokoiło to bardzo zarządzającego Morawami Albrechta Habsburga, który wysłał wtedy list do Władysława Jagiełły, prosząc w nim, aby jego poddani nie dołączali do litewskiego księcia. Latem tysiąc czterysta dwudziestego ósmego roku Zygmunt Luksemburski wysłał poselstwo do Krakowa i Wilna, oferując zorganizowanie spotkania pomiędzy trzema monarchami. Omówione miały być tam kwestie husytów, sporu polsko-krzyżackiego, czy też rosnącego zagrożenia ze strony Turków. Z początkiem piętnastego wieku Imperium Osmańskie zaczęło pomimo problemów wewnętrznych znów rosnąć w siłę. Wchłonęło ono mniejsze tureckie państewka w Anatolii. W tysiąc czterysta dwudziestym roku odebrało Wołoszczyźnie Dobrudżę, a w tysiąc czterysta dwudziestym pierwszym roku sułtan Murad drugi przeprowadził pierwsze oblężenie Konstantynopola. W tysiąc czterysta dwudziestym siódmym roku Turcy przeprowadzili inwazję na sprzymierzoną z Węgrami Serbię.
Zygmunt Luksemburski zorganizował wyprawę idącą z odsieczą fortecy w Golubacu, która jednak zakończyła się porażką. Udział wzięli w niej także polscy rycerze, w tym Zawisza Czarny z Garbowa. Wpadł on do niewoli tureckiej podczas osłaniania odwrotu wojsk Luksemburczyka i wkrótce potem poniósł śmierć. Według legendy o jeńca mieli pokłócić się tureccy żołnierze i jeden z nich, uniesiony gniewem, miał ściąć rycerzowi głowę. Być może najważniejszym celem króla niemiecko-węgierskiego było jednak poróżnienie Jagiełły i Witolda. W tym też celu wysłał dwa kolejne poselstwa. Pierwsze, przybyłe do Krakowa, zaoferowało Jagielle po raz kolejny rolę Zygmunta Luksemburczyka jako arbitra w sporze polsko-krzyżackim. Oferta ta została przyjęta, co bardzo uraziło oczywiście Witolda, który to do tej pory miał być rozjemcą. Aby załagodzić nastroje, król wysłał na misję dyplomatyczną do Litwy królową Zofię. W drugim poselstwie do Witolda tymczasem Luksemburczyk zasugerował spotkanie z nim sam na sam, bez udziału Jagiełły. Wielki książę się jednak na to nie zgodził. Zjazd monarchów wyznaczono na styczeń przyszłego roku i dojść do niego miało po propozycji Witolda w Łucku na Wołyniu. szóstego stycznia tysiąc czterysta dwudziestego dziewiątego roku rozpoczął się w Łucku Wielki Zjazd. Poza Władysławem Jagiełłą, Witoldem oraz polskimi i litewskimi możnymi czy dostojnikami przybyło wielu innych znamienitych gości. Przybył król Danii, Norwegii i Szwecji Eryk Pomorski, a także spokrewnieni z nim książęta z rodu Gryfitów. Z Inflant przybył mistrz krajowy, zaś wielkiego mistrza Rusdorfa reprezentował komtur Bałgi. Obecny był także legat papieski Jędrzej, arcybiskup Wojciech Jastrzębiec i biskup krakowski Zbigniew Oleśnicki. Przybyli także książęta mazowieccy oraz liczni książęta śląscy. Obecny był także wielki książę moskiewski i wnuk Witolda Wasyl drugi, książęta Tweru, Riazania i Odojewa oraz metropolita kijowski Focjusz, który był zwierzchnikiem kościoła prawosławnego w całej Rusi i notabene rezydował na stałe nie w Kijowie, lecz w Moskwie. Przybyło także trzech chanów tatarskich z ord Perekopskiej, Nadwołżańskiej i Dońskiej. Pojawił się syn hospodara mołdawskiego Eliasz, a nawet poselstwo cesarza bizantyjskiego Jana ósmego Paleologa. Wreszcie przybył także główny gość, a więc Zygmunt Luksemburski wraz z żoną Barbarą. Król niemiecko-węgierski spóźnił się i historycy debatują, czy była to celowa zagrywka, czy tylko zbieg okoliczności. Do Łucka przybył także Zygmunt Korybutowicz, dla którego spotkanie z rywalem o walkę o wpływy w Czechach musiało być raczej nieprzyjemne.
Zjazd trwał wiele tygodni zapełnionych zabawami, ucztami, polowaniami czy turniejami. W końcu jednak przyszedł także czas na dyskusję o ważnych dla tej części Europy sprawach politycznych. Okej, to tyle na dziś. Wielkie dzięki za uwagę i jak zwykle wielkie podziękowania także dla wspierających kanał patronów na Patreonie.